Cześć, z tej strony Rita. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić świąteczne pierniczki z witrażykiem. Serdecznie zapraszam do oglądania. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link w opisie filmiku. Wszystkie sypkie składniki przesiewamy, czyli 500 g mąki, 100 g cukru pudru, 1 łyżeczkę sody, 3 łyżeczki kakao oraz jedno opakowanie przyprawy do piernika. Dodajemy 100 g miodu, jedno jajko, jedno żółtko, 100 g masła roztopionego. Składniki mieszamy szpatułką. Gdy się połączą, zagniatamy ciasto. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy na pół godziny, żeby ciasto odpoczęło. Po tym czasie ciasto dzielimy na dwie części i rozwałkowywujemy na grubość około 3-4 mm. Widzicie, ciasto jest tak elastyczne jak plastelina i nawet nie potrzeba podsypywać mąką. Mąką obsypałam tylko wałek. Foremkami wykrawamy kształty. Ciasto delikatnie odklejamy, w razie czego poprawiamy brzegi i układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Jeżeli chcemy pierniczki powiesić na choince, to przed upieczeniem robimy dziurki słomką. Żeby powstały nam witrażyki, musimy mniejszą wykrawaczką wyciąć środek pierniczka, kształt dowolny, i w powstałą dziurkę wsadzić po jednej landrynce.
Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w 180 stopniach Celsjusza w funkcji góra-dół około 8-10 minut. I tak prezentują się pyszne, aromatyczne pierniczki z witrażykiem. Jeżeli chcecie, możecie je też ozdobić lukrem. Dziękuję za uwagę i życzę udanych wypieków. Cześć!